Nie martw się, Willow. Jestem cały czas przy tobie. Na pewno dasz sobie radę.
Ach, dziękuję. Wiem o tym. Ech, to już drugie dziecko, więc wszystko będzie dobrze. Mamy drugiego chłopca.
Wow, wygląda zupełnie jak ja, gdy byłem mały. To na pewno jest Fiord, a nie tak jak poprzednio, że wyglądało jak ty. Znam dla niego idealne imię. Neon.
Bardzo fajne. Skoro jego brat to jest Miro, to świetnie się komponuje. Czy myślisz, że dobry pomysł, żeby go wypuścić na ten wyścig, który ma dzisiaj się odbyć? Podobno wszystkie źrebaki, jak usłyszały o tym wyścigu, to od razu zapisały się do szkoły i będą wszystkie brać udział w jednym wyścigu. Myślę, że Neon też powinien spróbować i przy okazji pozna swojego brata.
Na pewno da radę, przecież to nasz syn. Miro jest świetny we wszystkich dyscyplinach, także na pewno tutaj też sobie poradzi. Wierzę w niego. Tak samo jak naszego nowego synka. Na pewno jest super szybki. Ja w swojej rodzinie nigdy nie miałem wyścigowca. Fajnie rozpocząć takie nowe pokolenie.
Tak, urodziło nam się nowe pokolenie sportowców, czego w sumie się nie spodziewałam.
Ale widać, że jesteśmy dosyć nietypową parą. I to dzięki temu mamy takie niezwykłe dzieci, że jedno wygląda jak ja, a drugie jak ty. To w sumie jest logiczne. U innych rodzin też się rodziły takie źrebaki, z tego co słyszałam.
Może lepiej już wchodźmy, nie chcę, żebyśmy się spóźnili na ten wyścig.
Masz rację, słyszałam, że za niedługo się rozpocznie. Chodźmy już.
Neon, synku, chodź! Tam jest twoja mama. Za chwilę kogoś poznasz.
Patrz, Neon, zobacz, ile tutaj źrebaków. Trafiliśmy na miejsce. Pewnie zaraz się zacznie. Biegnij tam, synku.
Tak, twoja mama dobrze mówi. Ustaw się obok tego źrebaka w pomarańczowe kropki. To jest twój brat, Miro.
Ale tatusiu, ja się boję. Tu jest tyle nowych dla mnie koni. Nie wiem, czy mogę tam wejść, bo jednak jestem tu nowy, nie jestem jeszcze zapisany przecież.
Wiem, ale najpierw podejdź do tej dorosłej klaczy. Ona na pewno cię wpisze na listę do tego wyścigu i będziesz mógł wystartować.
No dobrze. Przepraszam, proszę pani.
O, witaj, jesteś tutaj nowy? Nie widziałam cię jeszcze w naszej stadninie. Jak masz na imię?
Nazywam się Neon i tam w tłumie tych źrebaków jest mój brat, Miro. Pewnie pani wie, kto to jest, ja jeszcze nie wiem. I chciałbym się zgłosić do tego wyścigu. Czy mogę? Bo moi rodzice tam stoją, może pani z nimi porozmawiać.
Tutaj jest tyle źrebaków, prawie wszystkie zgłosiły się do tego wyścigu, oprócz ciebie. Zaraz cię wpiszę na listę, nie musisz już prosić rodziców. Zresztą rodzice nie powinni być na tym wyścigu, no chyba że chcą zobaczyć, jak ich synek sobie radzi i ty. Także mogą zostać, ale ogólnie nie przyjmujemy tutaj rodziców na widownię.
Rozumiem. Powiem im, żeby sobie poszli gdzieś.
Mogą już wrócić do stadniny. Spokojnie. Ja jestem tutaj opiekunką wszystkich tych źrebaków, więc odprowadzimy cię z powrotem do domu, jak już wyścig się skończy. Tak?
Dobrze, dziękuję. Mamo, tato, Będę mógł wziąć udział w tym wyścigu, tylko niestety nie możecie być na widowni, nie przyjmują tutaj rodziców. Ale ta pani się nami wszystkimi zajmie i wrócimy bezpiecznie do domu, jak się wyścig skończy.
Dobrze, to w takim razie powodzenia. My teraz wrócimy do domu. Na pewno jesteście w dobrych kopytkach. I pamiętaj, żeby prześcignąć swojego brata. Musisz pokazać swoją siłę.
Jasne, postaram się wygrać, chociaż widzę, że tutaj z przodu stoją chyba jakieś niezwykłe źrebaki. Nie wiem, czy je pokonam.
Dasz sobie doskonale radę, wierzę w ciebie. Jesteś mały, ale wielki duchem, tak jak powiedział bodajże Zefir na swoich zajęciach ze skoku. To jeden z tych źrebaków, pewnie go poznasz.
O, dziękuję, tato. Wow, ile tutaj tych źrebaków. Cześć, Miro, jestem twoim bratem. Że co, proszę? Jakim bratem? Ja nie mam brata. I co tutaj robią moi rodzice? Widocznie ci nie powiedzieli. Dzisiaj się narodziłem i jestem twoim bratem. Nazywam się Neon. Pewnie mama ci nie powiedziała, że jest w ciąży, tak? Masz rację, moja mama nic nie wspominała, że jest w ciąży. Ale okej, to chyba miała być niespodzianka. Dobra, zobaczymy, jak sobie poradzisz w tym wyścigu, skoro dopiero co się narodziłeś. Na pewno ciebie pokonam, zobaczysz.
Dobrze, dzieciaki, skoro wszyscy już są, to możemy zaczynać. Pamiętajcie, wygra tylko jeden najlepszy źrebak. I muszę wam powiedzieć, że tutaj z przodu stoją typowo konie wyścigowe, które pochodzą z mojej rodziny. Więc uważajcie na nich. To są tacy antagoniści, którzy łatwo mogą was prześcignąć. Więc jeśli chcecie wygrać, to musicie wyprzedzić właśnie Reda i Sibiskuta. Ale myślę, że znajdzie się tutaj jakiś źrebak, który ma więcej siły niż właśnie oni. Zobaczymy, który z was może tego dokonać. Każdy z was jest inny. Jesteście mali i troszeczkę więksi. Ale myślę, że wy sobie poradzicie w tym wyścigu.
Damy sobie radę, pani Volto. Będzie pani zadowolona z tego pierwszego wyścigu.
W to nie wątpię. A teraz ustawcie się odpowiednio, tak jak was uczyłam.
Uwaga! Proszę wszystkie źrebaki o skupienie. Za chwilę zaczynamy. 3, 2, 1. Narka, spróbujcie nas prześcignąć. Frajerzy. Smiskot! Ach, on to ma chyba po ojcu. Nie! Ech. Co tam, Red? Nawet ty nie dajesz rady, ale cienias. Ty? Śmiesz nazywać mnie cieniasem? O Boże, ale z ciebie się robi drugi sekretaria. Tak sądziłem, że tak będzie. Dalej, Wenus! Nie możemy przegrać! Ech. Ech, ech. Łach, fryzy nigdy nie dadzą sobie rady. Ametyst! Nie! Ha, jestem od ciebie szybsza! Spróbuj mnie dogonić, Baltazarku. Ui! Ui! Że co, proszę? E tam! La, la, la. La, la. Ech, kto mnie teraz dogoni? Penelope jest najlepsza. Ona nie może wygrać. Łach! Woohoo! Yeah! Ale to stokrotek! Wow! Teraz jestem najszybszym źrebakiem w całym wyścigu! Dalej, Neon, pospiesz się, musimy ich dogonić! Ach, oni już są dalej! Braciszku! I ja im pokażę! Ech, czy ja umiem tak wysoko skoczyć? To nie będzie chyba bezpieczne. A zresztą, co mi tam? Oj, nie przeskoczyłem go. Tam, może być drugie miejsce. No dalej, trzej muszkieterowie, musimy to wygrać. Dalej, Zefir, jesteśmy najmniejsi. To my musimy wygrać.
Ech, nie wiedziałem, że on tak się rządzi. Przecież to ja jestem synem dyrektorki. Narka! Woohoo! O, jestem coraz bliżej. O nie, stokrotki. A kto to jest? Chwila. Ej ty, kim ty jesteś? A kto pyta, jeśli można wiedzieć? Zefir, jestem synem dyrektorki tej szkoły. Muszę wszystko wiedzieć. Aha, dobrze. Ja jestem Neon. Jestem bratem Miro. Dopiero co się narodziłam i chcę to wygrać, także narka! No nie, syn dyrektorki nie może przegrać. Ale ten nowy jest szybki. Łe. Maluchy, maluchy są najlepsze. E? Hej, to Zefir jest na samym przodzie. Dlaczego? To dlatego, że on ćwiczy skoki. Wiecie, umie wysoko skakać. Niestety. Ach, dlaczego? Och, jesteśmy na samym końcu. Uran, musimy biec szybciej. O nie, tego już nie przeskoczę. Silver, jak cię dorwę, to po prostu... Serio, nie umiesz? Narka! Ha, jestem coraz bliżej tego lidera. Pokażmy im, że dzikie konie są najlepsze. Whee! No i co teraz, Ślamazaro? Zaraz zobaczysz mój wielki skok. Ty też musisz spróbować harpun. Chyba że nie chcesz mnie dogonić. Whee! Oj, chyba trochę źle oceniłam dalekość. Chyba raczej odległość. Nawet słów nie umiesz dobrze używać. Whee! Woohoo! Ha! Oj, ten harpun, za chwilę go dorwę! Złapię na moją kotwicę! Ha! I no i co, nie umiem? Wielka mi rzecz. Uhu! No i co? Teraz ja wszystkich wyprzedziłem. A właśnie, że ja. O nie, jestem na samym dnie. Na szarym końcu. Dlaczego? Ech, no nie, gdzie ten Miro? On już chyba wszystkich wyprzedził. Ech, to ja powinienem być lepszy. Ha?
Aha! Teraz go mam. O, siemka! To pas! A już myślałem, że mnie nie dogonisz. To znaczy, nara! Przepraszam bardzo. Ja chcę wszystkich tutaj wyprzedzić. Hie. Nie pokonacie nigdy Knabstrupera.
Świetnie wam idzie, za chwilę dobiegniecie do mety.
Ma mnie pokonać jakiś źrebak w ciapki? Na pewno nie. Poczekaj, poczekaj, nie znasz moich możliwości, dzikusko. To miała być meta, tak? Woohoo! No i co, wygrałem!
Brawo, Miro, zostałeś zwycięzcą tego konkursu. Właściwie całego wyścigu. Niesamowite.
Naprawdę? Dziękuję, pani Volto. Dla mnie wielki zaszczyt.
Myślę, że będziesz świetnym wyścigowcem. W przyszłości oczywiście. Chciałabym podziękować wszystkim za udział. Świetnie daliście sobie radę. Nie martwcie się, na pewno w następnym wyścigu pójdzie wam o wiele lepiej. I może wyłonimy jakiegoś nowego. Jak widzicie, dzieci, pogoda nam się trochę popsuła. Ale to nie zmienia faktu, że zrobimy jednak te zajęcia. Będą trochę bardziej ekstremalne warunki dzięki deszczu, który teraz zaczął padać. Trochę też wieje, ale dacie sobie radę. Jeśli chodzi o tor przeszkód, to wiem, że nie jest on prawdziwy, ale to natura najlepiej przygotowuje do takiego prawdziwego wyścigu z przygotowanymi do tego przeszkodami. Więc pomimo deszczu, słabej pogody, dacie sobie radę.
Proszę pani, moim zdaniem tutaj nie jest bezpiecznie. Za mocno wieje, ja się boję. I my wszyscy!
Wiem, że nigdy nie biegacie w deszczu, ale musicie tego spróbować. To jest bardzo dobre ćwiczenie. Będę was osłaniać, spokojnie. Cały czas tutaj jestem. Jakby coś się stało, za wszystko odpowiadam ja.
No tak, to zrozumiałe. Dzięki, mamo. Ale tutaj jest mokro. Chodźcie, musimy szybko rozpocząć ten wyścig. Niech ci będzie.
Możecie już zaczynać. Życzę wam powodzenia.
Okej.
Wow! Au! Chodźcie, koledzy, coraz mocniej wieje! Dzieciaki, zbiórka! Wracamy jak najszybciej do stajni. Tutaj nie jest bezpiecznie. Zaraz wszyscy zmokniemy. Chodźcie już. Dobrze, panie Ambrozjo, idziemy.